Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.
W Mikołajkowym Tygodniu witajcie w studio portalu My Łomża i w naszym programie To jest temat, a tematem jest to, co ostatnio działo się w województwie podlaskim, dlatego witam Marka Olbrysia, wicemarszałka województwa podlaskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry Państwu.
A mówię, co się działo już w ostatnim czasie w województwie podlaskim. Ponad miesiąc temu radni P O i P S L u złożyli wniosek o odwołanie Artura Kosickiego, marszałka województwa podlaskiego, co by skutkowało, jeżeli by się udało radnym odwołać marszałka, skutkowałoby odwołaniem całego zarządu. pierwszego grudnia, na początku grudnia odbyła się nadzwyczajna sesja województwa podlaskiego, na którym jednak no minimalną przewagą, ale marszałek Artur Kosicki został. Panie marszałku, więc od początku, kiedy dowiedzieliście się, że taki wniosek zostanie złożony właśnie pod głosowanie?
Należało się domyślać, że w dzień po wyborach, po ogłoszeniu wyników wyborów parlamentarnych.
Czyli to jest taka pochodna wyborów?
Tak, no to swoisty rewanżyzm taki polityczny trochę, ponieważ no, nasz zarząd w większości mm, tworzy Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
No i tak polityka jest zrobiona, że po prostu nasza opozycja od razu rzuciła się na zarząd, że być może odwoła marszałka. No ale dobrze, że tak ta ich, że tak powiem, wniosek się nie spełnił.
Mhm.
My zostajemy do końca kadencji, bo też jest taki, taka reguła prawna, że tylko raz w, w ciągu pół roku można wniosek wystąpić o odwołanie zarządu i marszałka, a w zasadzie marszałka, a już, już do wyborów nie ma tego czasu, także stanowimy zarząd do końca kadencji.
A już jest mniej pół roku. Mhm. W trakcie obecnej kadencji marszałek i zarząd tak naprawdę stracił czterech swoich radnych z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Zaczynaliście z szesnastoma. Co się stało po drodze, że teraz jest czterech mniej?
Żeby to powiedzieć i nikomu godności nie uwłoczyć, no to powiem, że ludzie, którzy zaczynali z nami, z naszej listy startowali, po prostu nie podobała im się współpraca w jakiś sposób, z czego nie znam odpowiedzi i, i takich uwarunkowań jakby tu merytorycznych, bo raczej tu z naszej strony było wszystko w porządku. Pan Stanisław Derehajło, który był naszym i moim kolegą w zarządzie jako wicemarszałek, nie chciał z nami dalej współpracować i odszedł. Pan Kapica, który był po marszałku Łukaszewiczu, też nie chciał tego robić. No cóż, no, wola i wolność jest niepodważalna i kto sobie uważa inaczej, to tak robi.
Mhm.
No, przykro nam bardzo, że ludzie nie mają charakteru i kręgosłupu takiego moralnego, bardzo mocnego, bo jeżeli to jest chwiejność taka polityczna, samorządowa, można powiedzieć, bo to tak, nie, nie lubię tego słowa polityka w samorządzie, a niestety tak się dzieje.
Mhm.
I ta polityka wzięła górę od samorządności, od takiej jakości pracy samorządowca, od merytoryczności. Ludzie przychodzą też do sejmiku, żeby robić politykę. Z tym się nie zgadzam i, i nigdy nie chciałem startować do, do Sejmu, do parlamentu. Myślę, że jak ktoś się urodził samorządowcem, to ma to głęboko w sercu i, i dla mnie osobiście i wielu, wielu kolegów z samorządu jest tak, że samorząd to jest bardzo istotna sprawa. Jedyna dobra ustawa i, i, i w, w Konstytucji to ustanowione, że to jest najlepsza, można powiedzieć, od osiemdziesiątego dziewiątego roku ustawa, która e, uprawnia samorządy do samostanowienia.
My sami chcielibyśmy oddzielić politykę od samorządu, bo rzeczywiście samorządy są bliżej nas, mieszkańców poszczególnych miast i miejscowości. Ale wspomniał pan nazwisko Kapica, Grzegorz Kapica z Łap. To jest właśnie radny, który wszedł na miejsce Sebastiana Łukaszewicza, który poszedł na posła. Startował z waszych list, a teraz wraca jako poseł niezrzeszony właśnie.
Jako radny niezrzeszony.
Radny niezrzeszony.
Tak. No właśnie, no to tutaj, no to już ja...
Mhm. Ale rozmawialiście z nim, były jakieś rozmowy?
Tak, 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 no.
Mhm. Dlaczego zdecydował się tak naprawdę wyłamać się od swoich kolegów?
No tego nie wiem, no widocznie, no nie ma, tak jak powiedziałem, nie ma kręgosłupa moralnego. E, Nie wiem, w jaki sposób artykułował to, że, że on wchodzi jako jeden i chce, żeby być wicemarszałkiem czy marszałkiem województwa. No takie człowiek, który nie, nie zna się na, na, na samorządzie, nie wie, o co chodzi i od razu chce być, zrobić karierę <laughs> samorządową, to dla mnie jest nie, nie do pomyślenia. Najpierw się trzeba pouczyć, potem wchodzić w skład zarządów, czy też wykonawczych, bo co innego jest być radnym, a co innego sprawować funkcję w zarządzie, gdzie trzeba co dzień myśleć i brać odpowiedzialność za całe finanse i za całą gospodarkę województwa.
Mhm. Czyli luki po Sebastianie Łukaszewiczu nie będziecie zapełniać. Będzie jeden wicemarszałek województwa podlaskiego, pan.
Tak, tak.
Mhm.
Uważamy, że podołamy, jeszcze te pół roku damy radę. Będziemy kompetencje dodawać dla pozostałych członków zarządu.
Mhm. Czy chodzi o oszczędności, czy o to, że nie widzicie nikogo na to miejsce?
Widzieć to byśmy znaleźli, ale nie ma sensu po prostu już tutaj robić rewolucję jeszcze raz, bo byśmy mogli zamieszanie zrobić niepotrzebne z, na niekorzyść województwa, a zawsze parę złotych się zaoszczędzi i będzie przeznaczone na inne ważniejsze cele niż pobory dla wicemarszałka.
Mhm. Ja chciałabym jeszcze wrócić do tego odwołania Artura Kosickiego, bo zarzucało się mu w tym właśnie wniosku o odwołanie, że to było wydatkowanie publicznych środków na promowanie referendum i fatalny stan finansów samorządu województwa podlaskiego. Zacznijmy od tego promowania referendum przed wyborami do parlamentu. Czy rzeczywiście te środki były wydatkowane i rzeczywiście twarz Artura Kosickiego była na tych billboardach i można było to właśnie się do tego tak odnosić?
Myślę, że nie, ponieważ myśmy chcieli upublicznić, nagłośnić to, że województwo jest sąsiadem Białorusi i to na większości w kilometrażu, licząc odległości, ta, ten płot stoi na naszej granicy między Ukrainą a podlaskim województwem i to tak, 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 ale to bardzo istotne dla naszego województwa, ponieważ my może tu w subregionie łomżyńskim, w Łomży jesteśmy mniej zagrożeni, natomiast no, te wschodnie powiaty i gminy bardzo są zadowolone z tego płotu, ponieważ zmniejszyła się migracja ludzi przez tą naszą wschodnią granicę i, i jest, można powiedzieć, dużo więcej bezpieczniej niż, niż wcześniej.
To było jedno z pytań referendalnych, tak. Czy chcemy rozebrać płot? Mhm. Mhm. Mhm.
I nam o to chodziło tak generalnie. I też to nie jest żaden, żadna, żadna ujma, bo my dbamy i jesteśmy jakby regionem. To, co można powiedzieć, że oczywiście zgodnie z konstytucją, zgodnie z ustawami nie jesteśmy odpowiedzialni za politykę zagraniczną, ale już jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo naszych obywateli, naszego województwa.
Ale to cieszę się, że pan powiedział, że zmniejszyło się właśnie przedostawanie uchodźców e, przez to ogrodzenie, bo niektórzy mówią, że tego teraz nie ma, że problemu już tak naprawdę nie ma. Problem nadal jest.
No być może, no nigdy nie zabezpieczy się tak mocno, żeby działało to na sto procent, ale w, korzystając z naszych doświadczeń i Litwa, i Łotwa, i Estonia, a nawet teraz Finlandia robi to. Czyli ten wybór potwierdzają inne kraje, które są, tak, które są zagrożone przez Rosję i przez Białoruś.
Mhm. Stawia takie zabezpieczenia. Mhm. Ale właśnie podczas tego, co się działo, tych, tej akcji billboardowej na promowanie referendum, zarzuca się Arturowi Kosickiemu, że w taki sposób właśnie rozpoczął swoją kampanię, bo, bo chce zostać prezydentem Białegostoku. Czyli Artur Kosicki nie widzi się dalej w samorządzie. Rozumiem, że Marek Olbryś widzi się dalej w samorządzie. Jeżeli by potoczyło się tak, a nie inaczej, to byśmy mieli nawet marszałka z Łomży.
<laughs> Nie wiem, jak będzie, w każdym razie na pewno Artur Kosicki nie liczył na to, że będzie dzięki referendum kandydatem na prezydenta Białegostoku, bo to jest za wcześnie o tym rozmawiać.
Mhm.
Osobiście rozmawiamy praktycznie codziennie, nigdy ze mną o ten temat nie rozmawiał, raczej mi się wydaje, że <laughs> jeszcze nie zdradzał, ale raczej, raczej tutaj jesteśmy umówieni do końca kadencji na, wobec siebie na lojalność i żeby to wyszło, to tak musimy dotrzymać do końca kadencji.
Jeszcze nie zdradzał swoich pomysłów. Mhm.
Co będzie później, ja mogę tylko mówić za siebie, natomiast marszałek, który można powiedzieć dobrze się spisuje na tym stanowisku, dobrze zarządza województwem i finansami. Myślę, coraz z roku na rok jest lepszy budżet, lepsze wydatkowanie, więcej, że tak powiem, entuzjazmu do, i myślę, że ma jeszcze dużo energii, żeby na tej funkcji zostać.
To co to właśnie znaczy, że to jest fatalny stan finansów samorządu województwa podlaskiego? To jest kolejny zarzut, który był skierowany właśnie w stronę zarządu.
No niestety, to już tutaj mówimy o czystej polityce, bo dokumenty, fakty, ale i liczby o tym nie świadczą, bo
Mhm. Czyli to jest pusty slogan bez żadnego poparcia?
tak, my jako, my jako zarząd zaczynaliśmy, gdzie budżet był niecałe osiemset tysięcy, osiemset milionów złotych po stronie wydatkowej, teraz mamy ponad półtora miliarda wydatkowania w budżecie. No to człowiek, który się nie, nie, nie interesuje polityką, to sobie jasno wyciągnie wnioski.
I skąd są te pieniądze? To, że to, to jest właśnie skuteczność w pozyskiwaniu tych środków?
To są budżetowe środki, ja nie mówię o środkach unijnych, bo mówimy o budżecie województwa, który tak.
Mhm. Mhm. W samym budżecie, tak, z wpływów. Mhm.
To są wpływy z C I T ów i z P I T ów. To znaczy, że nasze województwo gospodarczo się rozwija i te C I T y to właśnie to jest ten wzrost zamożności przedsiębiorców, którzy płacą podatki.
Mhm. Mhm.
To jest nic innego, tylko właśnie to.
Mhm.
Poza tym dotacje i subwencje z Skarbu Państwa, z różnych ministerstw do ochrony środowiska, do transportu kolejowego, drogowego, różnych tego, do oświaty, do kultury. I to stanowi o, o tym wydatkowaniu w tym roku ponad półtora miliarda złotych. Natomiast jeżeli taka, taka tendencja się utrzyma gospodarcza w, gospodarcza w kraju, to i osoby fizyczne, czyli P I T, ale i osoby prowadzące działalność gospodarczą wniosą do naszego województwa, tak jak się oczekujemy, ponad dwa miliardy złotych, czego nigdy nie było.
Mhm.
To jest rekord, można powiedzieć, finansów publicznych w naszym województwie.
Nie wiem, czy firmy tylko, panie marszałku, są z tego zadowolone, że muszą płacić, no ale takie mamy prawo podatkowe.
No tak, tak, takie mamy prawa, tak.
Tak jest, ale właśnie podsumowując tak klamrą to, co się działo pierwszego grudnia, na koniec po głosowaniu marszałek Kosicki powiedział, że będzie próbował przekonać te szesnaście osób, żeby jednak przeszły na waszą stronę. Jak to zamierzacie robić? Tutaj rzeczywiście bardzo mocno podzielił się województwo podlaskie, jeżeli chodzi o sejmik.
No tak, no <laughs> jak to, jak to niektórzy mówią tak, no do, do tanga trzeba dwojga i, i ludzi, ludziom, jeżeli nie przemawiają liczby, nie, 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 merytoryczność nie przemawia, fakty i dobre działanie, a jest wola i taki entuzjazm zmian, no to nikt tego nie zatrzyma. My ze swojej strony możemy tylko wszystko zrobić, co w naszych siłach i w naszej mocy, żeby udowadniać codziennie swoją codzienną pracę, że zasługujemy na, na to, żeby ponownie nas wybrano jako formację, która obietnice dotrzymuje, które województwo się rozwija. Możemy tu długo mówić, jakie czynności podejmujemy, żeby, żeby zachęcić przedsiębiorców, żeby działać dobrze w kulturze, w sporcie, w turystyce, w ochronie zdrowia, ile wysiłku robimy, jak działamy, żeby to, tego dowieść i do, udowadniamy to codziennie. Myślę, że to miał na myśli marszałek Kosicki, że, że swoją ciężką pracą i codzienną ustawiczną pracą chcemy udowadniać, że zasługujemy na to, żeby ponownie objąć władzę w województwie, ale też, żeby budżet, dotrzymać budżetu w tym wydaniu, który proponujemy. Ale jesteśmy bardzo otwarci na to, że opozycja, i tak się umawiamy na komisjach, że opozycja, które zadania, które projekty chce wnieść, jesteśmy otwarci, żeby je przyjąć.
Mhm. Czy to jest tak, panie marszałku, że rzeczywiście po wyborach parlamentarnych trochę złagodziliście swoje stanowisko i właśnie chcecie więcej rozmawiać z opozycją?
Nie, no być może tak. Natomiast po każdych wyborach to jest troszeczkę inaczej. Natomiast od początku kadencji, a generalnie od trzech budżetów staramy się te propozycje
Słuchać. Mhm.
słuchać i brać je do realizacji. No i tutaj nikt nam nie zarzuci, że to, co opozycja chciała, to wszystkie rzeczy miała. I jakby nie patrząc na, na, na drogi, na infrastrukturę, tym, co ja się zajmuję, czy też w, w konkursach różnego rodzaju środków unijnych, te środki przeznaczamy dla naszego całego województwa.
Może właśnie to trzeba podkreślać, że bardzo chcielibyśmy od prowadzenia polityki od samorządu, ponieważ polityka mamy w Warszawie i żeby ona tam została i rzeczywiście tam główne decyzje były podejmowane. Podsumowując, przeciw wnioskowi radnych Koalicji Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego głosowało jedenastu radnych, za tym wnioskiem było szesnastu radnych, ale aby odwołać marszałka, potrzeba było osiemnastu radnych, więc tak naprawdę te dwa głosy zdecydowały, że zarząd województwa podlaskiego dokończy swoją kadencję. Tak zwyczajnie po ludzku, jak pan to usłyszał, kamień spadł z serca? Bo to jednak praca kilku lat poszłaby na darmo.
Myślę, że tak, no bo każdy, każdy ma obawę, tak, tak. To nie jest to y, przyjemne, jeżeli, jeżeli człowiek się stara, dobrze pracuje, to jest źle oceniany, bo być może, no ale natura człowieka jest taka. Ja bym brał to, że to jest wynik szesnaście do czternastu, bo żeby być już tak w sto procent uczciwym.
No cztery głosy nieważne. Trzy głosy, głosy nieważne.
Trzy, trzy głosy nieważne, tak, i, i byśmy taki wynik mieli i tak, tak się spodziewaliśmy, że tak będzie.
Mhm.
Byliśmy pewni czternastu głosów, mieliśmy jedenaście, no ale to tak się zdarza.
Mhm. Ale panie marszałku, są też te dobre rzeczy i ja bym chciała o nich porozmawiać, bo tak naprawdę za chwilę będzie już czas na podsumowanie. Za chwilę, tak jak pan powiedział, już jest mniej niż pół roku do końca kadencji waszej. Co panu, Łomżyniakowi, udało się zrobić dla nas tutaj, konkretnie dla naszych mieszkańców? Co pan uważa, że jest pana największym wyzwaniem, które pan dokończył?
Wiele rzeczy, można powiedzieć, można tu przytoczyć, przy, przytoczyć. Ja mam zapisane tak, żeby o, o wszystkim spamiętać, natomiast powiem, najważniejsza rzecz, która była sto procent zrealizowana, to pobudowanie nowej siedziby WOPiT-u, czyli Wojewódzkiego Ośrodka Leczenia Terapii Uzależnień.
Mhm.
I tu można powiedzieć, ta plomba, plomba, która była na ulicy Skłodowskiej, Marii, Marii Curie Skłodowskiej, to zaistniało przepięknie, bo uporządkowany został dziewiczy teren, który był bardzo zaniedbany.
Skłodowskiej? Mhm.
Piękny budynek, bardzo dobry, trafny cel wydatkowania tych pieniędzy do ponad dwadzieścia dwa miliony złotych, który uświetniło pracę w tym obiekcie, ale też i to uzależnienia są obecnie bardzo duże od różnych środków odurzających, czy też alkoholu, czy innych i bardzo potrzebne.
Mhm. Mhm. I bardzo takie ośrodki są potrzebne. Mhm.
Także dostępność i ocena...
Tutaj nie zamietliście problemu pod dywan, to trzeba przyznać.
Tak, tak.
Mhm.
I to, można powiedzieć, nasz, nasz zarząd uczynił przy pomocy też środków państwa. My z budżetu wydaliśmy piętnaście milionów, to jest bardzo dużo, bo to ze środków unijnych to może nie było tak dużo, ale, ale ze środków budżetowych to jest bardzo dużo. No i, i tu dzięki też parlamentarzystom żeśmy to wykonali w stu procentach. Ja myślę, że wiele inicjatyw odnośnie na przykład szpitala, który, który miał swoje trudne, trudne historie.
No właśnie, i to chciałam zapytać, czy to nie jest właśnie taka skaza jednak na tej kadencji. Szpital jednoimienny, który był w Łomży, no wiemy do dzisiaj, że to jest gdzieś tam dla nas problem i to, co się działo wtedy.
No tak, no tu nie ma co ukrywać. My jako władze województwa, czyli samorząd wojewódzki był przeciwny, żeby tak się stało. Chcieliśmy, żeby tym szpitalem imiennym był szpital w Białymstoku, M S W I A.
Szpital w Białymstoku? Mhm.
Myśmy o tym tak naprawdę nie decydowali, to jednoosobowo podjęli taką decyzję i pan wojewoda i, i odpowiedzialny za to lekarz krajowy odnośnie pandemii.
Wojewoda? Mhm. Mhm.
I tak się stało. Natomiast po tym okresie chcieliśmy bardzo mocno wejść w rewitalizację tego szpitala pod każdym względem, wyposażenia, negocjacji w wynagrodzeniach dla załogi, ale i kupna sprzętu medycznego, wiele remontów, który teraz się odbywa, a chcemy to jakby nadgonić ten stracony czas, ale też no,
Czy taka rekompensata dla mieszkańców Łomży i leczących się w szpitalu w Łomży?
no myślę, że tak, bo to jako władze województwa, które teraz możemy to zrobić, to robimy i tak będzie na pewno sto procent każdy podchodzi bez, bez względu na to, jaka opcja będzie tą władzę dzierżyła w naszym województwie, to, to Łomży po prostu się należy.
Mhm.
Nasz szpital jest bardzo zorganizowanym szpitalem. W innych miastach jest to podzielone na różnego rodzaju działalności. U nas mamy to fajnie w jednym, w jednym, że tak powiem, kawałeczku i w jednym obiekcie to się mieści. I też to, co dzięki, można powiedzieć, moim staraniom się stało, to punkt krwiodawstwa, który powstał.
Mhm.
No bardzo piękny obiekt. Ja osobiście jestem też honorowym krwiodawcą, dałem ponad dwadzieścia litrów krwi i uważałem, że mm, mojemu środowisku jestem to winien, żeby to poprzeć tą budowę i tu z panem profesorem z Białegostoku żeśmy poważnie podeszli do tematu i ten obiekt stoi i służy naszym, naszemu szpitalowi, ale też służy mieszkańcom naszego miasta.
Mhm. Ja tutaj już podsumowując powoli naszą rozmowę, macie już mało czasu, żeby rzeczywiście do końca kadencji działać, ale jakie pomysły, żeby właśnie tę ostatnią prostą wykorzystać jak najlepiej, żeby mieszkańcy chcieli głosować w przyszłych wyborach właśnie na tych ludzi, którzy dzisiaj zasiadają w sejmiku?
Tak, no ja myślę, że wiele, wiele imprez, które myśmy tu organizowali, ja przypomnę takie dofinansowania z festiwalu Walizka dla, dla działalności na przykład konkursu tańca towarzyskiego, gdzie czy te, czy te festiwalu Łomżyńskie Dni Drozdowo, to myśmy, były to dotowane przez samorząd wojewódzki w granicach pięciu tysięcy, teraz to, to jest prawie sto tysięcy w każdym, w każdym wymiarze.
Mhm. Czyli nie mieliśmy swojego marszałka, to byliśmy traktowani po macoszemu przez samorząd.
No myślę, że, że, że coś tam w tym temacie jest. Natomiast poważnym wyzwaniem jest już finalizacja dostępu Łomży do, pasażer-, do ruchu pasażerskiego pociągów. Będzie kolej regionalna, to nie będzie Intercity, ale będzie regionalna między Łomżą a Białymstokiem. Już jest w fazie projektowej, konsultacje społeczne odbywają się. No i co obiecałem też w wyborach, to droga Łomża-Mężenin i ona też się dzieje. Są pieniądze, jest rezerwacja, projekt, projektowanie idzie pełną parą. W tym roku jeszcze będą uzgodnienia z PARP-em, bo PARP prowadzi tę tą inwestycję.
Mhm.
Myślę, że w przyszłym roku, na początku roku wbijamy szpadel w budowę tej bardzo ważnej drogi.
I to w ogóle nie będzie chwyt kampanijny, panie marszałku.
Nie, no to, to każdy, ja, ja to obiecuję, ale um, tak to, to po prostu będzie, bo Bo, bo to jest ważne. To jest jedyna droga wojewódzka między Łomżą a Białymstokiem.
Ale pan powiedział, że może mówić pan za siebie, jaka jest przyszłość, czyli rozumiem, że przyszłe wybory również pan będzie startował, nic tu się nie zmienia i tak to będzie wyglądało.
No tak, robię to, co, co umiem, dlatego że ja Państwu też muszę powiedzieć, że trzydzieści siedem lat w jednej firmie pracuję, firma zajmuje się gospodarką komunalną, transportem, ochroną środowiska i od tylu lat i chcę te doświadczenia przenosić do województwa i da, te doświadczenia łomżyńskie mi się przydają w zarządzaniu województwem podlaskim właśnie pod względem ochrony środowiska i infrastruktury i tutaj nie widzę lepszego miejsca dla swojej działalności.
Ale właśnie jeszcze na koniec jak zapytam o te struktury Prawa i Sprawiedliwości w Łomży, bo konkretnie mnie to tutaj interesuje. Gdzieś tam słuchy chodzą, że Piotr Modzelewski zostanie odwołany. Czy to prawda? Coś pan wie na ten temat? Jak, czy jest jakiś rozłam w Prawie i Sprawiedliwości w Łomży? Ja wiem, że pan struktury, co prawda nie te, ale na pewno z kolegami pan rozmawia.
Rozmawiam oczywiście, ten, ta dyskusja po wyborach, jak w każdym ugrupowaniu politycznym, trwa. Jeżeli by to było skuteczny wybór, to pewnie jakoś by było to inaczej. Natomiast po, po przegranych, można tak powiedzieć, wyborach, bo nie tworzymy koalicji rządowej, ja nie ukrywam, że to jest wygrana, bo to jest przegrana i myślę, że to czas na, na jakąś dyskusję, dyskusję konstruktywną, która da lepsze owoce i pewnie coś tam się będzie dzieje.
Mhm. Czyli będzie odcinanie jakichś kuponów w strukturach?
Ja myślę, że kto, kto jest człowiekiem myśli, działania i, i, i czynu i, i, i myślę, że to, to będzie powodowało, kto będzie pełnił stanowiska, a kto nie będzie pełnił tych stanowisk, bo wybory są najlepszym sprawdzianem co do oceny człowieka, mówię pod względem społeczno-politycznym, tak, bo, bo trudno oceniać człowieka w innych.
Mhm. No tak, tylko za takie rzeczy tutaj tak mówimy i opowiadamy o nich. Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego w studio portalu My Łomża i w programie To jest temat. Panie marszałku, dziękuję za przybycie w tym mikołajkowym czasie.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
No właśnie, to jest najlepszy też czas, żeby pomachać do naszych widzów i życzyć im spokojnego grudnia, bo widzimy, co dzieje się na mieście już teraz, a co będzie przed świętami, nie chcę myśleć, panie marszałku, więc proszę zakupy zrobić wcześniej i pozdrawiamy dziś już, życząc wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Ja jeszcze się z Państwem oczywiście zobaczę. Do zobaczenia. Magda Bochenek i Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego. Dzięki.
Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.